Witam wszystkich na kolejnej porcji słowa. Dzisiaj mam taki tytuł mojego głoszenia. Jakże łatwo zejść z ducha do duszy. Otwórzmy na początek list do Galacjan, 3 rozdział i od początku czytamy. List do Galacjan, 3 rozdział. O nierozumni Galacjanie, któż was omamił? Was, przed których oczami został wymalowany obraz Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego. Chcę dowiedzieć się od was tego jednego. Czy przez uczynki zakonu otrzymaliście ducha, czy przez słuchanie z wiarą? Czy aż tak nierozumni jesteście? Rozpoczęliście w duchu, a teraz na ciele kończycie? Czy daremne były tak liczne wasze doznania? Rzeczywiście byłyby daremne. Czy ten, który daje wam ducha i dokonuje wśród was cudów, czyni to na podstawie uczynków zakonu, czy na podstawie słuchania z wiarą? I tu apostoł Paweł pisze do Galacjan, że z czegoś odeszli do czegoś innego. Z życia ducha, z ducha, życia wiary w Jezusa Chrystusa, którego ujrzeli wewnętrznie, którego przyjęli, którego życiem żyli, życiem ducha, do życia ciała albo duszy. Do zupełnie innego rodzaju życia. Czyli odejście z życia z ducha do życia z uczynków, czyli z cielesnej natury i duszy. Czyli jest to możliwe. Powiem więcej. Nie tylko jest to możliwe, ale to grozi każdemu, jeśli nie pilnujemy swojego życia. Każdemu to może grozić. Tutaj akurat w tym fragmencie o co chodziło? O objawienie życia w sprawiedliwości Bożej. Zobaczmy Galacjan 2 od 11 wersetu. A gdy przyszedł Kefas do Antiochii, przeciwstawiłem mu się otwarcie, bo też okazał się winnym. Zanim bowiem przyszli niektórzy od Jakuba, jadał razem z poganami, a gdy przyszli, usunął się i odłączył z obawy przed tymi, którzy byli obrzezanymi. A wraz z nimi obłudnie postąpili również pozostali Żydzi, także i Barnaba dał się wciągnąć w ich obłudę. Ale gdy spostrzegłem, że nie postępują zgodnie z prawdą Ewangelii, powiedziałem do Kefasa wobec wszystkich: jeśli ty, będąc Żydem, po pogańsku żyjesz, a nie po żydowsku, czemuż zmuszasz pogan żyć po żydowsku? A więc zobaczcie, Piotr z obawy przed wierzącymi z Żydów, którzy jeszcze mieli, być może zachowywali pewne rzeczy z żydostwa i były one dla nich ważne, Usunął się i bał się przy nich jadać z wierzącymi z pogan, gdzie podstawą wiary stania się chrześcijaninem było wyłącznie wiara w Jezusa Chrystusa i przyjęcie sprawiedliwości Bożej. Nie sprawiedliwości z zachowywania czegokolwiek, tylko sprawiedliwości przez ofiarę Jezusa Chrystusa, że została nam dana sprawiedliwość. 2,16. Usprawiedliwienie jedynie, a tylko przez wiarę w Chrystusa Jezusa. I myśmy w Chrystusa Jezusa uwierzyli, abyśmy zostali usprawiedliwieni z wiary w Chrystusa. To był ten punkt, o który się potknął w tym momencie Piotr i inni wierzący, którzy byli koło niego. Czyli przeszli w tym momencie, na chwilę wierzę <laughs> wyłącznie, z życia ducha do życia ciała i duszy. Przez ten moment. Czyli odejść od życia w duchu można również nie pilnując się i nie mając objawienia ugruntowanego sprawiedliwości tylko z Boga, można również od życia w duchu można również zejść ze strachu przed ludźmi, którzy takiego życia nie rozumieją. Nie wszyscy rozumieją takie życie. A mogą być ci ludzie w jakimś stopniu autorytetami dla nas. Słuchajcie, to może być tak, że przyjeżdżasz gdzieś na jakąś konferencję, przyjeżdżasz gdzieś do kościoła, gdzie jest życie, gdzie ty przychodzisz, stykasz się z tym, po prostu to cię tak dotyka, że jesteś tam przez jakiś czas i nasiąkasz tym i jesteś przeszczęśliwy. Nareszcie coś w tobie wewnątrz, w twoim duchu rezonuje, zaczynasz rozumieć rzeczy, przyjmować objawienie, zaczynasz być wolny, zaczynasz przyjmować po prostu życie ducha. I to jest z ciebie wyzwalane. I wracasz do siebie i stykasz się z ludźmi, którzy tego nie rozumieją i powoli, powoli od tego odchodzisz, bo się boisz tych autorytetów, bo się boisz, co powiedzą rodzice, bo się boisz, co powie ktoś tam nad tobą w autorytecie, bo powie kolega, koleżanka, który jest dla ciebie ważny i nagle ustępujesz z tego, ze strachu przed ludźmi, ustępujesz z życia ducha i wracasz do życia w duszy, które nikomu nie wadzi. Ja miałam kiedyś sen, który mi pokazał, jak bardzo ludzie, którzy są w duchu, którzy żyją z duszy, zastąpili życie ducha życiem duszy, zaspokajaniem duszy, jak bardzo ci ludzie nienawidzą, ten duch, który za tym stoi, który ich odciągnął, jak bardzo nienawidzi ludzi żyjących w pełni ducha i gorliwych dla Boga i z ducha po prostu przyjmujących w duchu rzeczy. To było bardzo dziwne, ale wiem, że tak jest. I zresztą zobaczcie, że Kain zabił Abla już na samym początku Biblii. Ten, który z ciała żył, zabił tego, który rozumiał rzeczy w duchu.
Który duchowo, religia stara się zawsze zabić prawdziwe życie z ducha. Nienawidzi tego. I to jest bardzo ważne, abyśmy żyli z ducha. I teraz przejdźmy do Efezjan, do 6 rozdziału. Bardzo znany fragment, często cytowany, często czytany pewnie. Od 11 wersetu. Przywdziejcie całą zbroję Bożą, abyście mogli ostać się przed zasadzkami diabelskimi. Zaniedbywanie jakiejś części, zaraz powiemy o tej zbroi jeszcze trochę, zaniedbywanie jakiejś części wystawia nas w dziedzinie, za którą ta część odpowiada, na co? Na ataki, na zasadzki. Co to jest zasadzka? To jest coś, czego nie widać być może, w co ty wpadasz. Ja pamiętam z Biblii taki fragment, kiedy Żydzi walczyli z jakimś narodem i wiem, że któraś ze stron takie zasadzki zrobiła, że były doły wypełnione smołą. Oni je przykryli jakimiś tam gałęziami, czymś tam i to wojsko, które ruszyło, wpadało i tonęło w tej smole. No straszne, tak? Ale takie zasadzki przygotowuje na nas diabeł, przykryte, jeśli nie pilnujesz, jeśli nie zakładasz całej zbroi, wpadasz w zasadzki. Teraz zobaczmy jakie, co to może być. Jeśli nie założysz pasa prawdy, bo tu jest wymieniona cała zbroja, tak? Jeśli nie założysz pasa prawdy, czyli nie chodzisz w prawdzie słowa i w prawdzie również w codziennym życiu z ludźmi, kiedy kłamiesz, kiedy nie mówisz prawdy, lawirujesz, ale również nie chodzisz w prawdzie słowa, co słowo mówi o tobie, co słowo mówi o twojej przyszłości, co słowo mówi na ten czy tamten temat. Jeśli nie chodzisz w tej prawdzie, to co? Twoja broń, bo czego był symbolem pas? Tego, że na pasie się trzymała broń. Za pas wkładano broń. Teraz pasek trzyma spodnie, ale wtedy pas przytrzymywał broń przede wszystkim. Więc jeśli nie chodzisz w prawdzie słowa i w prawdzie w relacjach z ludźmi, twoja broń nie ma się na czym trzymać. Ty tak naprawdę jej nie masz. Myślisz, że masz, a nie masz i ona jest nieskuteczna. Nieskuteczna jest twoja broń. Chcesz użyć i jest nieskuteczna. Dlaczego? Bo nie masz pasa prawdy. Pewien król, zły król, został ugodzony, król kłamca, został ugodzony w miejsce spojenia, dokładnie w pas, bo nie miał tego pasa. I tak zginął. Dalej, pancerz sprawiedliwości. Pancerz chroni całe to nasze serce, wnętrzności tutaj, tak? Ochrania przede wszystkim serce. Teraz co się dzieje, kiedy ty nie założysz tego pancerza, albo on jest porwany? Kiedyś jedna z naszych koleżanek w operze była bardzo znienawidzona przez konkurentki, także aż jej porwały część jej kostiumu i ona weszła do śpiewania w kostiumie takim właśnie pancerzu z takich, jak misiura, z takich kawałeczków łańcucha, który musiała, splecionego łańcucha i musiała sobie tak trzymać. Zawsze jak czytam ten fragment o pancerzu sprawiedliwości, mam w oczach ten obraz. Nieskuteczny, niepełny pancerz sprawiedliwości, który jest albo porwany, są jakieś miejsca dziury, że tam można wlatywać wszystko, albo go w ogóle nie założył ktoś. Pancerz chroni serce. Jeżeli nie masz pancerza, albo jest nieskuteczny, bo jest dziurawy, porwany, przepuszcza rzeczy, przepuszcza zranienia. Łatwo jest cię zranić. Łatwo jest cię zranić. Stajesz się wręcz przewrażliwiony i osłabiony. Człowiek, który jest wiele razy zraniony, nawet drobnymi rankami, staje się słaby. On nie może walczyć, on nie nadaje się w tym momencie, nadaje do szpitala. I musi być uleczony, a na to musi założyć z powrotem pancerz, który będzie chronił. Pancerz sprawiedliwości, czyli twojego ugruntowania w Bożej sprawiedliwości, nie we własnej. Człowiek ugruntowany w Bożej sprawiedliwości nie jest łatwo raniony, bo ci ktoś coś powie i ty, jeżeli jest to słuszna uwaga, ty to przyjmujesz, zmieniasz i mówisz, okej, dzięki, ale nie jesteś tym zraniony. A jeżeli wszystko cię rani, co nie ktoś powie, każda uwaga cię zrani, czy ostrzejsza, czy mniej ostra, wszystko cię rani, nie masz pancerza sprawiedliwości. Wszystko cię dotyka, wszystko w tobie pracuje wtedy. Nie osłoniłeś się. Dalej, nie masz tarczy wiary, a więc dostajesz cios za ciosem. Bo tarcza wiary gasi ogniste pociski złego. One są w nas wyzwalane. Diabeł tam rzuca pigułami cały czas czymś. Ale jeśli masz tarczę wiary, wiarą się chronisz, wiara cię chroni. Ty wiesz, komu zaufałeś, ty wiesz, na podstawie czego ty wierzysz, tak? W związku z czym, jeśli nie masz, trafiają w ciebie te piguły i ty zaczynasz chodzić w strachu. Przychodzi strach, czyli negatywna wiara. Strach. A strach przyciąga to, czego się boisz. Dalej, jeśli nie masz przyłbicy zbawienia, jeśli twoja głowa nie jest chroniona, musisz chronić swoją głowę. Nie mogą twoje myśli przepuszczać wszystkiego, jak żyje. Myśli nie mogą przyjmować wszystkiego. Nie możesz być, jak już pewnie nieraz mówiłam, jak dziurawa stodoła, przez którą wiatr hula i wrzuca słomę, piach, wszystko tam hula, pióra, jakiś kaczek, wszystko tam się międli. Jeśli ty nie chronisz swoich myśli, jeśli przepuszczasz wszystko jak leci, czytasz, słuchasz jak leci, nie masz nic ugruntowanego w sobie. Twój umysł jest i łatwo cię zranić wtedy. Jakie życie ducha może być wtedy? Jak twój umysł jest niestabilny, ty sam nie wiesz, w co masz wierzyć. I nie chronisz swoich myśli, nie tylko jeśli chodzi o doktryny, ale wpuszczasz każdą myśl, nawet negatywną, złą, na czyjś temat. Wpuszczasz i natychmiast ona pracuje. Nie przeciwstawiasz się. Jeśli wpuszczasz myśl złą na swój temat, na temat swojego męża, na temat swoich dzieci, czy żony, czy jakkolwiek, Jeżeli wpuszczasz łatwo takie myśli i nie dajesz im odporu od razu, one pracują w tobie. Jeśli ty nie chronisz, masz śmietnik w głowie. Buty, jeśli nie chcesz iść tam, gdzie cię Bóg posyła, jeśli nie masz butów gotowości do pójścia tam, gdzie cię Bóg posyła, zaczynasz się bać ludzi, zaczynasz się bać sytuacji. Znowu wpuszczasz strach. Wtedy się boisz głoszenia Ewangelii, boisz się mówić ludziom o Bogu, dawać jakiekolwiek świadectwo. Ale co więcej, twój język jest stworzony do mówienia, więc zaczynasz mówić, ale mówić złe rzeczy. Jeśli nie mówisz Ewangelii, jeśli nie idziesz do miejsc, gdzie cię Bóg posyła, jeśli siedzisz w domu tylko, zaczynasz mówić złe rzeczy, bo język chce pracować i wtedy on nie jest rozpalany przez niebo do mówienia Ewangelii, tylko zaczyna być rozpalany przez piekło do mówienia złych rzeczy. I zostaje co nam? Miecz ducha, czyli słowo, którym masz ty atakować, tak? Masz ty. Miecz jest przeznaczony do atakowania, odpierania i atakowania. Jeśli nie używasz, to nie masz nic, żeby odeprzeć. To ty jesteś w defensywie cały czas. I teraz co się dzieje? Jeżeli człowiek jest niechroniony, wpuszcza rzeczy do swojego życia i one zaczynają pracować. Rzeczy złe, demoniczne. Zaczyna wpuszczać przede wszystkim co? Ziarna goryczy. Przez te wszystkie nieosłonięte części. Zaczynasz wpuszczać ziarna goryczy i one zaczynają w tobie kiełkować, rosnąć. Biblia mówi, że rosną korzeniem do góry, czyli w ogóle to są rzeczy przewrotne, niedobre, demoniczne, przewrotne rzeczy. I wtedy zaczynasz widzieć, tracisz, twoje oczy zaczynają tracić spojrzenie, zaczynasz tracić spojrzenie na rzeczywistość taką, jaka ona naprawdę jest, tak jak Bóg ją widzi, tylko zaczynasz widzieć w przewrócony sposób. Widzisz tylko zło. Gorszysz się, zamykasz się na Boże działanie, bo się gorszysz, bo czujesz, że zostałeś jakby, no zgorszyłeś się czymś, zawiodłeś się i to zaczyna na ciebie działać. Tracisz widzenie, jak tracisz widzenie, jak tracisz słyszenie z nieba, zaczynasz żyć czymś innym, nie z ducha. Zaczynasz, ale coś przychodzi na to miejsce, tak? Widzisz wtedy ludzi według ciała, nie według ducha. To jest bardzo wielka zdobycz nauczyć się widzieć ludzi według ducha, nie według ciała.
Bo jak jest powiedziane, że kto przyjmuje proroka jako proroka, dostaje zapłatę proroka. To jest taka zasada. Jeżeli przyjmujesz człowieka według ducha, według tego, co on niesie w duchu, co Bóg przez niego działa, robi, jeżeli przyjmujesz tak człowieka, wtedy przyjmujesz zapłatę, przyjmujesz od Boga to, co ten człowiek przynosi, to, co Bóg mu daje i on udziela. Jeżeli widzisz go tylko według ciała, nic od niego nie przyjmiesz. Dlaczego od Jezusa w Nazarecie nie mogli nic przyjąć? Kilku tylko uzdrowił. Bóg sam Bóg, który przyszedł na ziemię. Nie miał wiary? Miał pełnię wiary. Miał pełnię mocy, pełnię po prostu wszystkiego, co tylko, tak? W nim wzięliśmy pełnię za pełnią. Więc on miał wszystko, a jednak nie mógł dokonać prawie niczego tam w Nazarecie, bo patrzyli na niego według ciała, a nie według ducha. I to jest bardzo niebezpieczne. Musimy się nauczyć, tego się człowiek uczy i to jest decyzja, patrzeć według ducha. I teraz, jeżeli tego nie ma, jeżeli widzisz ludzi tylko według ciała, nie według ducha, może się tak stać, że odrzucisz rzeczy z ducha wraz z tą osobą. W związku z czym rzeczy nie działają, wydaje ci się, że nie działają rzeczy, coś powinno się stać, nie stało się, więc może przyjść za tym rozczarowanie. Rozczarowanie, że być może to wszystko, co się działo, może to wszystko, co do tej pory było, może to wszystko jest pomyłka, może to nieprawda. I wycofujesz się, możesz się wycofać do życia z duszy, bo nie ma pustki. Skoro nie z ducha, to z duszy. Czymś człowiek chce się zapełniać. Jeżeli zapełniasz się w duszy, <laughs> wiecie, to tak jakby człowiek zaczął jeść wyłącznie ciastka, bitą śmietanę, lody. Od rana do nocy. Na początku jest fajnie. Jej, wreszcie. Dzieci myślą, że jak takim pozwolić, to one będą przeszczęśliwe. Będą jadły i słodycze. Ale w pewnym momencie, przepraszam, ale zaczniesz wymiotować tym. I organizm zacznie wołać o kawałek mięsa, o marchew, cebulę, o jajka, o mleko, cokolwiek, co jest wartościowe. Ale można tak zagłuszyć, że stajesz się po prostu jednym wielkim tłuściochem duszebnym, tylko w duszy, tylko zaspokajasz duszę, odszedłeś od życia w duchu przez te różne rzeczy, zaniedbania, niedbania o rzeczy, zgorszenia, rozczarowania. Przeszedłeś z życia w duchu do życia w duszy. Nawet się nie zorientowałeś, kiedy nie widzisz i nie słyszysz w duchu. Kiedy cię to już nie za bardzo interesuje. Szydzisz może z tego. Może żartujesz sobie z tego. Ale za to zasycasz, nasycasz się w duszy, ale to ci nigdy nie da satysfakcji do końca. W dodatku Oczywiście może się tak wydarzyć. Mogą się stać rzeczy, które nas zrażą, które nas trochę dotkną, tak? I przez jakiś czas się wycofujemy. Ale powiem ci, musisz przepracować te rzeczy z Bogiem. Jeśli nie przepracowujesz takich rzeczy z Bogiem, w poddaniu Słowu Bożemu, nie przepracowujesz i nie poddajesz Słowu Bożemu tych sytuacji, co Bóg i jakie Bóg daje wyjście, jeśli tego nie zrobisz, to ten proces postępuje coraz bardziej, odchodzisz od życia w duchu, zaczynasz widzieć jak ślepiec i słyszeć jak głuchy. I nie ma się co oszukiwać. Zgorszenia nieprzepracowane zabijają nas duchowo. Zranienia nieprzepracowane zabijają nas. Nie możemy do tego dopuścić. Ale co jest najgorsze w tym? Zatwardzamy serce i ono staje się ślepe i głuche. Człowiek u siebie tego wtedy nie widzi, za to wszystko widzi u innych. I co za tym idzie? Trzecia rzecz. Nie wypełniasz powołania, a ono jest nieodwołalne. Chcę to powtórzyć. Dary i powołania są nieodwołalne. Tak mówi Słowo Boże. Albowiem dary i powołania są nieodwołalne. Jeśli coś dostałeś od Boga, dary, jeśli dostałeś do czegoś powołanie, nie możesz tego zaniedbać, bo to jest straszne, Bóg nas z tego rozliczy. I to nie jest tak, że trzeba koniecznie być jak Jonasz, który, wiecie, powiedziano mu iść do Niniwy, on się sprzeciwił i musiał 3 dni być w brzuchu wielkiej ryby. Nie zawsze musi być od razu taka tragedia, ale powoli dryfujesz z miejsca powołania i odchodzisz do życia w duszy. Możesz tego w ogóle nawet nie zauważać. I zaspokajasz tylko duszę i cielesne pragnienia. I wydajesz się w tym, że to jest to, teraz jestem szczęśliwy, nie czuję presji, nareszcie mam spokój. Nigdy to nie da dobrego owocu. Musisz wrócić na drogę ducha. Zobaczcie króla Salomona, zaraz kończę, ale król Salomon otrzymał wszystko. Otrzymał mądrość, o którą prosił, a ponieważ prosił o mądrość, to jeszcze mu Bóg dołożył bogactwo, sławę. Dostał królestwo, dziedzictwo swojego ojca. Ale zapomniał o najważniejszym. Po co jest Królestwo Boże to Izrael? Po co to istnieje? Po co Bóg powołał swój lud? Do czego? Zapomniał o powołaniu. Zapomniał, przestał się pilnować, zaczął zaspokajać się w ciele i duszę swoją. I skończył, wiecie jak? Powiedział, to wszystko marność. Marność nad marnościami. Co ja z tego wnioskuję? Że zaspokajanie się tylko w ciele i w duszy nie przynosi satysfakcji. Tylko wypełnianie powołania Bożego, tylko życie z ducha daje satysfakcję. W pierwszym Koryntian, już tak na sam koniec, w pierwszym Koryntian apostoł Paweł pisze na samym początku, 2 rozdział.
Od 4 wersetu. A mowa moja i zwiastowanie moje nie były głoszone w przekonywających słowach mądrości, lecz objawiały się w nich duch i moc, aby wiara wasza nie opierała się na mądrości ludzkiej, lecz na mocy Bożej. Albowiem my tedy głosimy mądrość wśród doskonałych, lecz nie mądrość tego świata, ani władców tego świata, którzy giną, ale głosimy mądrość Bożą tajemną, zakrytą, którą Bóg przed wiekami przeznaczył ku chwale naszej. I dalej, zobaczcie, czego oko nie widziało i ucho nie słyszało i co do serca ludzkiego nie wstąpiło, to przygotował Bóg tym, którzy Go miłują, albowiem nam Bóg objawił to przez ducha, gdyż nie przez duszę ani ciało, przez ducha, gdyż duch bada wszystko, nawet głębokości Boże. Bo któż z ludzi wie, kim jest człowiek, prócz ducha ludzkiego, który w nim jest, tak samo kim jest Bóg, nikt nie poznał, tylko duch Boży. A myśmy otrzymali nie ducha świata, lecz ducha, który jest z Boga, abyśmy wiedzieli, czym nas Bóg łaskawie obdarzył. Musimy uczyć się wchodzić w głębie ducha w modlitwie, uwielbieniu, objawieniu Boga. A jeśli powiesz, no dobra, ale jak ja mam wrócić teraz, jeżeli to mnie dotyczy? Jak ja mam wrócić? Po pierwsze, jeżeli jest zgorszenie w twoim życiu, jeżeli jest gorycz, jeżeli jest jakieś rozczarowanie, wybacz. Słowo Boże mówi wybacz. Słowo Boże mówi wybacz. Przepracuj to z Bogiem. Po drugie, oczyść swoje serce, abyś nie miał tam tych zadr. Przypomnij sobie, jakie jest twoje powołanie. Przypomnij sobie, jakie jest twoje powołanie. I co dalej? Zobacz, czy ty nie odszedłeś od swojego powołania, od tego miejsca powołania. Bo wiecie co, jeżeli człowiek odchodzi z miejsca powołania i zaczyna żyć życiem duszy, nawet dusza może być bardzo bogata, bardzo piękna, może być tam wiele talentów, może być tam wiele zainteresowań. I bardzo często jest tak, że ludzie odpływają z życia ducha, który się wydaje takie trudne, co nieprawda, ale się może wydawać, ojej. Więc odpływają w życie duszy. I kiedy tam odpływają, to przychodzą zastępcze tak zwane powołania. Oni sobie zaczynają zastępcze rzeczy brać z tej głębiny duszy. Mają powołanie do czegoś, ale ponieważ w to nie wchodzą, bo odeszli od życia ducha, zaczynają się nasycać innymi rzeczami, rozwijać się w duszy. Ja nie mówię, że dusza nie jest ważna, bo jest bardzo ważna, ale kiedy ona idzie za duchem, ale kiedy ona idzie przed, a duch jest gdzieś zamknięty i ściśnięty, wtedy dusza bierze panowanie i nie jest dobrze. I przychodzą zastępcze tematy, zastępcze rzeczy, w które ludzie wchodzą. I mogą tam się rozwijać, mogą robić różne rzeczy, ale nie jest to pierwotny plan od Boga. I robią to wtedy we własnej sile.
Jakiś owoc mogą przynieść, ale to nie jest to, do czego ich Bóg przeznaczył i czego Bóg chciał przez nich dokonać. Wielkich rzeczy. Nie ma małych rzeczy. Bóg chce przez nas dokonać wielkie rzeczy. A więc przypomnij sobie, jakie jest twoje powołanie. Co Bóg do ciebie mówił, jakie proroctwa były wyzwolone do twojego życia. Kiedy płakałeś, kiedy dostawałeś to słowo, leżałeś na ziemi i Bóg do ciebie mówił, kiedy miałeś marzenia i pragnienia i sny i to cię rozpalało. I wtedy żyłeś w duchu i byłeś gorliwy. Jeśli odszedłeś z takiego miejsca, to możesz wrócić. Ale najpierw wybacz, oczyść swoje serce. Wypuść ludzi na wolność. Przepracuj wszystkie swoje zranienia z Bogiem. Przypomnij sobie, jakie jest twoje powołanie. I dalej módl się razem z ludźmi modlitwy, którzy ci pomogą z powrotem wejść w głębokości ducha, którzy cię z powrotem wciągną tam. Nie izoluj się, ale idź do ludzi żyjących naprawdę w duchu. Idź do ludzi, powiedz, chcę się z wami modlić. Potrzebuję, o mnie się módlcie, potrzebuję się z wami modlić, potrzebuję z powrotem zacząć doświadczać, aby Bóg odetkał moje oczy i uszy duchowe. Nie pozwól sobie na zdryfowanie i życie życiem duszy. Większość chrześcijan na świecie żyje jeszcze na razie życiem duszy. Bardzo niewielu dotyka prawdziwie w modlitwie, czy objawieniu słowa, czy uwielbieniu. Niewielu ludzi dotyka naprawdę rzeczy z Ducha Bożego wyzwolonych, ale tylko takie rzeczy mogą przynieść ratunek dla świata. Tylko takie rzeczy i tylko rzeczy wyzwolone z Ducha Bożego mogą przynieść może zbawienie, mogą przynieść wyzwolenie, mogą przynieść realne zmiany, nie dla jednej osoby, ale dla narodów. Ludzie tego potrzebują rozpaczliwie, abyśmy im przynieśli życie i zbawienie. I prawdziwe przełomy. Całe miasta tego potrzebują. Są pod kopułą, pod przykryciem religii i potrzebują być z tego uwolnione. Żadna dusza tego nie dokona. Najpiękniejsza. Tego dokona tylko Duch Święty przez duchy ludzi, swoich ludzi, którzy są nauczeni życia z ducha, nauczeni chodzić w objawieniu, nauczeni chodzić pod autorytetem, nauczeni chodzić w modlitwie, przełamywać w modlitwie, nauczeni uwielbienia, które jest przełamującym uwielbieniem, które otwiera niebo. Tylko w taki sposób możemy mieć realny wpływ. I nawet jeśli to jest mało atrakcyjne na początku i z zewnątrz, to jest to jedynie, co jest wartościowe i czemu się trzeba poświęcić. Dlatego ja teraz modlę się o każdą osobę. Jeżeli jesteś osobą, która czuje, że gdzieś zdryfowała, to ja modlę się o powrót. Ja modlę się o ożywienie życia.
w duchu. Ja modlę się o oczyszczenie serca. Ja wołam teraz o jasne rozgraniczenie. Słowo Boże jest jak miecz, który rozgranicza, rozdziela ducha od duszy, tak jak szpik od kości. Ja teraz mówię o rozgraniczenie w życiu ludzi ducha od duszy, aby zobaczyli, niech ich oczy się otworzą. Czym jest życie z ducha, a w co weszli? I wołam o powroty. Ja wołam o spektakularne powroty do życia w duchu. Spektakularne powroty do życia w duchu. W imieniu Jezusa. O przełomy w widzeniu i słyszeniu, o zdarcie wszelkich zasłon. Duszewnych zasłon. Nabudowanych warowni w życiu ludzi. Ja wołam o to, ja zdzieram to w imieniu Jezusa Chrystusa i mówię: żyj, żyj, żyj. Żyj Bożym życiem, nie życiem duszy. Niech dusza pójdzie za duchem, ale teraz mówię życie ducha, życie w objawieniu, życie w uwielbieniu, życie w słowie. Powrót, powrót do Bożych rzeczy, do Bożych wizji, odnowienie tych wizji. Ja mówię odnowienie wizji, odnowienie marzeń, odnowienie Bożych pragnień w sercu w imieniu Jezusa Chrystusa i siła ducha przychodząca do ludzi, siła ducha przychodząca w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękuję wam bardzo, błogosławię was. Zapraszam na kolejne wieczory ze Słowem. Na dzisiaj tyle. Z Bogiem.